Otwórz. Umiesz? No ale wiesz co? Daj, ja będę trzymać, bo ty wyrzucisz, tak? Tam chodź, tam jeszcze, chodź tu, tu chodź. Patrz. Jest? No to daj.
Nie sama.
No ty sama włóż. No jeszcze. No. No jeszcze. Wszystkie. No włóż. No jeszcze. No włóż. No jeszcze jedno. Pełno? Mhm. A ty nie, nie potłuczesz?
Nie.
No to mocno trzymaj.
Tak.
No to idź do taty teraz. Idź z tatą z jajami, bo ja czasem ze mną potłuczę.
Tak, trzeba ostrożnie teraz donieść całe pudełko, tak?
No trzymaj mocno.
Jaja. Biały.